Ale też jestem wierzący i jestem wierzący, moja, moja dziewczyna też jest wierząca i w ogóle moja dziewczyna traktuje e, seks jak modlitwę. Odmawia. I to jest właśnie powód, dla którego wychodzę na scenę. Bo to jest chyba najodpowie- najodpowiedniejsze miejsce, żeby powiedzieć, że nie mam seksu. Jakby mówię tylko po to, żeby wzbudzić litość. Mi tam bez różnicy, czy z litości, czy z miłości. Jebać. Ale nie mam seksu i to nie jest tak, że nie chcę. To nie tak, że jakoś ja odmawiam. To jest wszystko przez niego. Przez tego... Nawet nie wiem, jak go obrazić. Co powiesz do niego, ty chuju? Jakby nie zadziała. Ale z nim jest jak z moim angielskim. Bo jak operuję sam dla siebie, mistrz poliglota, ja pierdolę. Ale jak mam wejść w interakcję z kimś, to jest zawsze takie... No nie wejdzie, no nie wejdzie. Ale w moim życiu najgorsze są niespodziewane wzwody. To jest uciążliwe w życiu młodego faceta. To nie jest jak u staruszków, ła, celebrujmy tą chwilę. Nie, w życiu młodego faceta jest przejebany. Rozmawiasz sobie normalnie z dziewczyną, on ci ciśnie w udo, w moim przypadku w kolano. Nie, no nie jest taki duży. szesnaście, szesnaście cali, mniej więcej. Coś takiego. I ci ciśnie i nie możesz sobie poprawić, bo to jest społecznie nieakceptowalne, żeby sobie poprawić. I zauważyłem, że nie samo poprawienie jest złe. Zauważyłem, że prawie każdy facet po poprawieniu robi coś takiego. To jest takie, ja jeszcze obskoczę, jeszcze spara. Dwa dni, nie ma problemu, dwa dni. <laughs> Do dziewczyny doszło, bo w tamtym związku dziewczyna tak robi, nie? No spoko, obskoczysz. Nie ma problemu. Ale pamiętam też swój pierwszy wzwód, ale wywołany przez dziewczynę. Naprawdę, pamiętam jakby to było wczoraj, bo to było wczoraj. Nie, to było w gimnazjum. To było w gimnazjum, dziewczyna podobała mi się od, od dłuższego czasu, dużo rozmawialiśmy. I postanowiłem na następny dzień, że wrócę mocniejszy, że nie będę już taką cipką, nie? Że zrobię krok dalej. Więc rozmawiamy na następny dzień w szkole i rozmawiamy, ja jeb, ręka na jej wnętrze uda i jadę do góry. I w tym momencie szok. Całe moje ciało zareagowało. Zacząłem się trząść, zacząłem się pocić, gimnazjalne jąderka schowały się do brzucha, ogólnie masakra.
Całe powietrze spłynęło w jedno miejsce. Gdybym był rzucony na wodę, bym jak spławik po prostu tak uhu, au! Piękne uczucie, piękne uczucie. Ale tylko dla mnie, bo ona odsunęła moją rękę i wpisała mi uwagę do dziennika. Pojebana kobieta, naprawdę. Pojebana kobieta. Dziękuję.